Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea i uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.